Cześć, witam się serdecznie. Fajnie, że jesteś na tym hangoucie. Wprawdzie dzisiaj święto, ale w tym roku to na początku i na końcu roku tyle świąt, że człowiek nie wie, kiedy w ogóle pójdzie do roboty, także mam cichą nadzieję, że od jutra wszystko będzie normalnie. Natomiast temat dzisiejszy, trochę wrócę do WOMP-ów, ponieważ się okazało, że no, wielu ludzi, być może i ty, ma zaległe problemy nierozwiązane z WOMP-em, oczywiście jeżeli chodzi o jazdę po alkoholu. No i jest dobry okres, żeby na początku roku, jako postanowienie, nazwijmy to noworoczne, sprawę wyczyścić. I zacznę od takiego zapytania jednej osoby z województwa dolnośląskiego, a mianowicie dostał tam kiedyś w Poroże we Wrocławiu orzeczenie negatywne, natomiast no, w tej chwili się zastanawia, czy nie pójść do innego WOMP-u i pytanie jest do jakiego. I mm, przepis mówi, że możesz się badać w miejscu zamieszkania, prawda? Teoretycznie w tej chwili w dowodzie osobistym, nowym dowodzie osobistym nie ma żadnego adresu zameldowania, także co sobie nie powiesz, to tak będzie, ale w praktyce jest tak, że no powiedzmy w WOMP-ie we Wrocławiu się bardzo dziwią, jeżeli ktoś ma skierowanie od starosty, powiedzmy ze Śląska czy z Białegostoku, jest tam wpisany inny adres, czyli żeby przejść we Wrocławiu czy w innym WOMP-ie, który sobie wybierzesz, no to musiałbyś albo się przynajmniej czasowo zameldować, albo przynajmniej podać im jakiś adres taki, w którym ktoś odbierze późniejszą korespondencję z WOMP-u, prawda, czyli orzeczenie, które przyjdzie, czy jakieś tam inne papiery, czy cokolwiek innego, prawda, czyli musi, musisz mieć, jakby to powiedzieć, kwaterunek o jakiejś takiej za, zaufanej osoby, która tą korespondencję przejmie i na wszelki wypadek jeszcze potem tą korespondencję ci przekaże. I no zawsze można poma- pomanipulować WOMP-ami z województwa, czyli powiedzmy we Wrocławiu masz kilka WOMP-ów, czyli główny jest, znaczy we Wrocławiu mówię, w województwie dolnośląskim masz kilka WOMP-ów. Pierwszy to jest we Wrocławiu, no ale jeżeli uważasz, że Wrocław jest zły z jakiegoś powodu, To pozostaje zawsze Lubin, pozostaje Jelenia Góra i pozostaje chyba Wałbrzych, prawda, czyli są trzy dodatkowe, aczkolwiek żeby się nie okazało, że zamienił stryjek, prawda, i chcesz dobrze, yy, idziesz do innego, myślisz, że tam ci się coś uda, a no, tam też cię uwalają, prawda, przynajmniej cię odeślą po dokumentację, powiedzmy, jak, jak ulałeś we Wrocławiu, jesteś z Wrocławia, to obleją cię w innym WOMP-ie lub będą cię odsyłać po jakąś dokumentację, bo jeżeli pierwszy raz się yy, nie udało, jeżeli pierwszy raz zostałeś uwalony, to zabierają ci skierowanie, które otrzymałeś ze starostwa i drugim razem już tego skierowania nie potrzebujesz, ale jeżeli tego skierowania nie masz, to a potrzebujesz się badać za jazdę po alkoholu, to jest jasnym, że gdzieś już pierwszy raz się badałeś i z jakiegoś powodu byłeś uwalony. Jest jeszcze druga sytuacja, że byłeś uwalony, może nie tyle uwalony, przeszedłeś takie badania nawet pozytywnie parę lat temu, natomiast wpadłeś w recydywę i złapano cię tam drugi, czy nawet często zdarza się trzeci raz. No i boisz się, że jak pójdziesz do danego ośrodka, gdzie mają wszystkie twoje papiery, to zostaniesz uwalony jako recydywa i wydaje mi się, że obawa jest dosyć słuszna i wtedy mówię, być może WOMP-y z danego województwa są jakimś tam rozsądnym rozwiązaniem. No jeżeli chcesz inne województwo, bo wiesz, że tam gdzieś jest łatwo, miło i przyjemnie, to y, musisz coś pomyśleć o jakimś czasowym meldunku. Musisz, y, jeżeli nawet nie meldunek, to przynajmniej mieć już przygotowany adres, yy, na który korespondencja przyjdzie, czy który wpiszą ci do orzeczenia na prawie jazdy i odradzam, żeby to były jakieś hotele, hostele czy coś, bo takie rzeczy jest łatwo sprawdzić w internecie. Czasami badający lekarz zna ten adres, ale mówię, musisz mieć to przygotowane, nie możesz się motać, ponieważ znam już taki przykład gościa, który przyjechał gdzieś tam z gór do Wrocławia, wszystko było łatwo i miło, przyjemnie do momentu, kiedy Nie zamotał się z adresem, zaczął kręcić, no i tak naprawdę go pogonili. WOMP to nie jest instytucja prywatna, taka jak moja, czy lekarz, którego masz za rogiem, że jest pewien aspekt finansowy, no i każdego pacjenta traktuje się jak klienta, prawda, że, że jest troszeczkę takiej, nazwijmy to, uniżoności wobec pacjenta, że wszelkie wątpliwości się rozwiązuje na temat w kierunku dobra pacjenta, a nie każdego uważa się za jakiegoś tam alkoholika, zbira, bandziora i tak dalej. Jest domniemanie niewinności, a nie tylko uważanie każdego za jakiegoś tam alkoholika czy innego zwyrodnialca, prawda? Jeżeli w trakcie tej transmisji chcesz ze mną pogadać, oczywiście tradycyjnie telefon siedem osiem dziewięć dwa siedem trzy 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 pięć. Żeby było jasne, telefon służy tylko do transmisji. Po, po transmisjach tego telefonu nie tego telefonu nie, nie odbieram, on po prostu leży tutaj i sobie czeka na kolejny hangout. Patrzymy tutaj, co tutaj innego ciekawego mam jeszcze do powiedzenia. Także jeszcze raz tutaj telefonik siedem osiem dziewięć dwa siedem trzy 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 pięć siedem osiem dziewięć dwa siedem trzy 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 pięć. Także trójek tutaj w tym telefonie nie brakuje. Za moment jeszcze przeczytam Ci historię kolejnego pacjenta, tylko jak na złość oczywiście gdzieś ją zgubiłem na swoim telefonie. Napisał mi dość długiego es em es-a, ale zaraz, zaraz powiedzmy postaram się znaleźć. Już momencik, bo jak się człowiek śpieszy, jak się człowiek śpieszy, diabeł się cieszy. Już moment. No Jezu, jak za nowoczesne te telefony.
Dobra, już jestem we właściwej aplikacji i już momencik. Dobrze. Historia tego pana jest mniej więcej taka. Kilka lat temu odebrano mi prawo jazdy za alkohol, dostałem skierowanie na badania psychologiczno-lekarskie do jednego z WOMP-ów. Na badania stawił się i psychologiczne zaliczył bezproblemowo, natomiast badania lekarskie wykazały istnienie przeciwwskazania do kierowania pojazdami samochodowymi. W dodatku wysłano mnie do lekarza psychiatry, który skasował sto pięćdziesiąt złotych i po krótkiej rozmowie, nawet nie patrząc w moją stronę, wydał opinię negatywną. Czyli tu skomentuję ten przypadek. Musisz się liczyć z tym, że jak jesteś skierowany do lekarza psychiatry, to niedobrze ci to wróży, prawda? No i plus dodatkowy koszt. W tym czasie badań nie byłem do końca szczery z lekarzem w kwestii alkoholu. No, nie piłem dużo, ale powiedziałem, że w ogóle nie piłem i nie pomogło mi to w zdobyciu wyniku w ogóle. I tutaj ten pacjent chce się umówić do mnie do Wrocławia na jakąś rozmowę, ale powiedzmy wyniki prób wątrobowych ma pozytywne, parę kilometrów jest i no według mnie przyjeżdżanie tutaj aż taki kawał drogi nie ma sensu, ponieważ możesz spokojnie sprawę załatwić mailowo. I minęło parę lat, w zasadzie ten kierowca nie pije, tam raz na dwa tygodnie cztery piwa w sobotę, w niedzielę, prawda, tyle, że jakieś śmieciowe jedzenie i obawia się niekorzystnego wyniku podczas tego kolejnego badania. I no, pytanie, co robić? Idealną sytuacją byłoby, gdyby załatwił sobie jakieś zaświadczenie od lekarza psychiatry, że jest osobą, która nie wymaga jakiejś terapii antyalkoholowej, prawda, czy terapii uzależnień. Natomiast problem się robi teraz techniczny taki, że no weszły teleporady, a podczas tych teleporad, no niby to jest fajne do wystawienia zwolnienia lekarskiego, do przepisania recept, czy tam do czegoś, ale jest trochę gorsze do oceny stanu zdrowia i psychiatrzy za bardzo, czy jacyś, jacyś jakieś inne osoby yy, badające, inni specjaliści nie za bardzo chcą wystawiać konkretnych orzeczeń, prawda? No, sprawa jest prosta, po prostu yy, zasłaniają się tym, że no nie mogą w pełni ocenić, czy ktoś jest tam, podtrzymuje tą trzeźwość, czy nie podtrzymuje. No i poniekąd mają sporo racji. I jest jednak iskierka nadziei, światełko w tunelu, ponieważ no, w tej chwili w WOMP-ach też obowiązuje jakaś profilaktyka antykowidowa i nie czepiają się aż tak yy, ludzi, yy, którzy przychodzą, czyli jeżeli się przygotujesz tam, yy, nawet nie mając zaświadczenia od psychiatry, będziesz miał jakieś tam próby wątrobowe, wykażesz skruchę, wykażesz, że wyciągnąłeś jakieś, udowodnisz, że wyciągnąłeś jakieś wnioski z tej porażki, jaką była poprzednia awantura, czy poprzedni wybryk po alkoholu, no to masz szansę, że się wyśmigasz, no bo jeżeli psychiatra, psychiatrzy nie chcą za bardzo przyjmować, to i tak samo pewnie w WOMP-ach nie są za bardzo przyjmować. I mam sygnały, że w wielu WOMP-ach jest dużo łatwiej przejść niż powiedzmy przed kowidem. I przypuszczam, że chodzi o to, że chcą jak najszybciej tych ludzi powysyłać, załatwić, nie żeby się szwendali tam po korytarzach danego WOMP-u. No a siłą rzeczy to wiąże się troszeczkę z ograniczeniem zakresu badań, po prostu rachu ciachu. Jeżeli ktoś jest mądry, nie będzie się upierał, że chce powiedzieć prawdę i ciągle on te parę piwek codziennie musi do kolacji wypić, chociaż piwo teraz tańsze od Coca-Coli, <laughs> podobno, czy Pepsi-Coli. Pokażę, że nie ma problemu z uzależnieniem alkoholowym. Być może warto zrobić próby wątrobowe z G G P T, poziom cukru, żeby czarno na białym udowodnić, udowodnić, że nie masz problemu alkoholowego i jest dużo większa szansa na przejście niż przed kowidem, natomiast nie oznacza to, że ty nie wpadniesz w procenty i nie będziesz miał problemu. Niestety medycyna no nie jest taka prosta jak matematyka, że dwa razy dwa jest cztery, dwa dodać dwa jest cztery, a nie sześć, prawda? Dużo zależy tutaj od uznaniówki, od, od danego lekarza, od humoru danego lekarza, od jego wiedzy medycznej. Często sam nie wiem, jaką decyzję bym podjął, a co dopiero lekarz WOMP-u, który nie jest jakoś tam finansowo czy emocjonalnie z pacjentem związany. Jego zadaniem jest trzymać się ściśle przepisów i raczej nie naciągają tych przepisów. Także jeszcze raz możliwość zadzwonienia do mnie. Cześć Tomasz Sole, pozdro, jak wygląda sytuacja z prawkiem w tym roku, w tym nowym roku za alko? No Tomek, musiałbyś dokładniej opisać, o co ci chodzi, bo no, no wygląda jak wygląda, prawda? To, co powiedziałem, jest przejść łatwiej, co nie oznacza, że każdy przejdzie łatwo, miło i przyjemnie. Natomiast jeżeli chodzi o moją skromną przychodnię, idzie fajnie, chociaż w tym nowym roku były dopiero dwa dni pracujące, a tutaj jest szósty, prawda? Czyli pracowaliśmy poniedziałek, wtorek, środa, czyli dzisiaj już jest wolne, co pozwoliło mi znaleźć troszeczkę czasu na hangout. Natomiast zaskoczyła mnie zaskoczyła mnie polska policja. Przepraszam, tutaj podłączę sobie telefon do ładowania, a mianowicie po raz pierwszy w życiu dostałem y, odwołanie y, od orzeczenia na detektywa. Odwołała się policja na Śląsku. Ten pan jako detektyw starał się pierwszy raz w życiu, czyli był kandydatem, przeszedł badanie psychiatryczne, przeszedł badanie psychologiczne, natomiast z jakichś względów on policji nie pasował i w tym momencie mam obowiązek wysłać wszystkie jego papiery do Wojewódzkiego Ośrodka Medycyny Pracy w Sosnowcu, czyli słynny Sosnowiec nie służy tylko do badań kierowców, ale również do badań odwoławczych detektywów, badań odwoławczych na broń, badań odwoławczych pracowników licencji. No i Widać, że są naprawdę zapracowani. Czyli wniosek z tego jest taki, jeżeli coś masz na sumieniu, szczególnie jeżeli chodzi o konflikt z prawem, poważniejszy konflikt z prawem, jakieś wybryki po alkoholu, to no rozważyłbym fakt, czy rozważyłbym, czy warto się starać o takie zawody związane, powiedzmy, z bronią, czyli kwalifikowany pracownik ochrony, czy powiedzmy starać się o pozwolenie na broń, no czy powiedzmy detektyw nie musi tam broni nosić, ale nigdy nie wiadomo, czy policja nie wyciągnie mu coś ze swoich przepastnych cyberarchiwów i za jakąś tam sprawę alkoholową, czy przestępstwo kryminalne, czy przemoc domową, czy cokolwiek innego nie zostanie skierowany na badania odwoławcze. Jeżeli chodzi właśnie o takie badania odwoławcze z bronią, to już parę razy miałem sytuację, że ktoś starał się o broń myśliwską, oczywiście u mnie przeszedł, bo czemu miałby nie przejść, natomiast mm, natomiast policja pisze odwołanie, piszą epistoły takie, że dany gość tam kłusował, jeździł po pijaku, wszystko, wszystkie brudy, jakie mu mogą wyciągnąć, to wyciągają i zamiast sami gościa uwalić, to wycierają sobie gębę lekarzem, mieszają w to lekarza i gościa narażają na jakieś tam dodatkowe, nie tyle koszta, bo to policja płaci za odwołanie, ale na dodatkową mitręgę. Tutaj Tomek, panie Dariuszu, zero przecinek trzy promila po raz drugi, co pan poradzi? Hmm. Dobre pytanie. Pytanie jest, kiedy było, kiedy był pierwszy incydent, który to jest WOMP, ile było za pierwszym razem. Na pewno warto by załatwić jakieś zaświadczenie od psychiatry lub terapeuty uzależnień, że nie jesteś osobą uzależnioną, że no, zdarzyło ci się to przez jakiś przypadek, nie wiadomo jaki, aczkolwiek lekarz będzie patrzył na to sceptycznie, ponieważ W tej chwili no każdy, kto został złapany drugi raz, twierdzi, że to był przypadek, lekarze są przyzwyczajeni do takiej gadki i bez mocnego papiera od psychiatry czy terapeuty uzależnień, że nie jesteś osobą uzależnioną, może być problem, czyli może być sytuacja, że bo sam pokazałeś, że nie potrafisz się powstrzymać od picia i wsiadania za, za kółeczko, za kierownicę, że nic cię poprzednia sytuacja nie nauczyła. No powiedzmy dziesięć lat. Pytanie teraz jest, czy dziesięć lat to jest ten sam WOMP, to samo miejsce zamieszkania, czy nie jest to samo miejsce zamieszkania. Być może tutaj, jeżeli nie mieszkasz w tym samym województwie, to może jest jakaś opcja, że no w innym WOMP-ie raczej nie będą mieli nie będą mieli tego, nie będą mieli starych papierów z innego WOMP-u, także albo iść przygotowanym do tego samego WOMP-u i liczyć się z jakimś wynikiem, ewentualnym wynikiem negatywnym, jakimś tam powiedzmy, że pół roku, czy rok, czy coś. No można też poszukać innego WOMP-u. Nie potrafię powiedzieć, co, co wyjdzie, prawda? Także no, mogę Ci tylko życzyć jakiegoś powodzenia, powodzenia. No widzę Sosnowiec, słynny Sosnowiec, prawda, za pierwszym razem oddali, prawda? Ale mówię to, że, że coś było za pierwszym razem fajnie, miło i przyjemnie, to nie oznacza, że drugim razem Ci to się uda, prawda? Mówię, Sosnowiec w tej chwili odpuścił, natomiast jeżeli pójdziesz do tego samego Sosnowca, to raczej oni mają stare papiery w tej chwili w komputerach, że tak powiem, po PESEL-u, po minucie znajdujesz całą swoją kartotekę. Tam nie powiem, że dziesięć lat temu jesteś już w komputerze, natomiast na pewno jesteś w komputerze za, zarejestrowany, czyli na twoim miejscu próby wątrobowe, G G P T, cukier, żeby były niskie. Mam nadzieję, że nie jesteś uzależniony. Jeżeli nie jesteś uzależniony, to kwit od psychiatry lub terapeuty uzależnień, że nie jesteś uzależniony, no i licz na trochę szczęścia, prawda?
Nie, nie, nie przesądzam, że się, że nie będzie pozytywnie, ale na dwoje babka wróży, prawda? Nie jest tak źle, jak kiedyś było, ale mówię, przede wszystkim sposób myślenia lekarza jest taki, że tamta sytuacja cię nic nie nauczyła, że nie potrafisz się powstrzymać. No pytanie jeszcze, jaki jest twój ogólny stan zdrowia, prawda? Czy nie masz jakiegoś nadciśnienia, czy no, czy nie masz jakichś chorób serca, cukrzycy, czy czegoś. No mam nadzieję, że nie, ale mówię, nie potrafię tego tak ocenić tylko internetowo. Dobra, słuchajcie, na tym kończę. Trochę się rozgadałem, ale, ale było fajnie, prawda? Mam nadzieję, że ten COVID już przejdzie, prawda? Szczególnie po szczepieniach. No cyrku trochę ze szczepieniem jest, ale mówię, mniej tam się nawet martwię, że się tam jacyś celebryci zaszczepili poza kolejnością, więcej się martwię, czy organizacja tych szczepień będzie jakaś sensowna, nie taka, że musisz tracić trzy dni, żeby się ustawić w kolejkę, aby cię ktoś łaskawie zaszczepił, prawda? Każdy z nas ma swoje życie, każdy z nas ma tam jakieś swoje obowiązki, no i to nie jest tak, że każdy ma czas cały dzień spędzić w jakimś punkcie szczepień, aby go ktoś tam łaskawie zaszczepił. Także e, trzymajcie się, cześć, do następnego razu. Jeżeli się interesują takie te moje hangouciki, oczywiście, cóż ci mogę powiedzieć, tutaj gdzieś tutaj gdzieś znajdziesz link do subskrypcji, tam jakiś kolejny hangout. No i myślę, że będzie dobrze.